Jesteśmy na konferencji EduHoryzonty – zarządzanie oświatą w sercu Europy. To dwudniowe spotkanie szefów oświaty samorządowej. Rozmawialiśmy, myślę, o wielu ważnych sprawach, które dotyczą samorządów i dotyczą bieżącej sytuacji w oświacie. Ale oprócz merytorycznych rozmów, oprócz oglądnięcia dużej liczby, liczby liczb, tak, czyli porozmawiania o świacie finansów, który jest bardzo gorący, odwiedziliśmy także fascynujący kraj Finlandię i jej bajkową oświatę. Ale także rozmawialiśmy o chmurze technologicznej, próbowaliśmy ją sobie przybliżyć i oswoić, no ponieważ jest to przyszłość oprogramowania, które, które wędruje w tą stronę. Pochyliliśmy się także nad trudnym zagadnieniem budowania relacji między samorządem a dyrektorami, tak naprawdę relacji międzyludzkimi w całym systemie oświaty.
It has been a pleasure to be here in, in Zakopane discussing and debating about educational trends and development in Poland and, and Finland. I think this kind of events where local administrators, educators and uh, also national or regional authorities are together discussing about actual, uh, actual themes, they are very important ones.
Dzień dobry. Przede wszystkim chciałam serdecznie podziękować za możliwość udziału. Czas spędzony z Wulkanem, z trenerami, z wykładowcami nigdy dla mnie nie był stracony. Co o tym decyduje? Przede wszystkim bardzo wysoki poziom merytoryczny, profesjonalizm, doskonała organizacja, dobór miejsc. To jest to wszystko, ten ogół czynników, który wpływa na to, że ta moja ocena jest, jest celująca, jest na najwyższym poziomie.